Jeżeli miałbym dziecku wytłumaczyć, czym jest permakultura, to jest stworzenie świata lepszym. I tyle. Po prostu, żeby nam się lepiej w nim żyło. Zagalopowaliśmy się niestety w tej kwestii produkcji na ilość, a nie na jakość. Chodzi o to, żeby zostawić po sobie jak najmniejszy ekologiczny ślad. Żeby nasze istnienie na tej ziemi było nie tylko zrównoważone, ale regeneratywne. Nazywam się Krzeszewski Marcin i jestem projektantem permakulturowym. Zajmuję się edukacją z tej dziedziny od 2015 roku. Tworzę pokazowe siedlisko permakulturowe, czyli takie, w którym demonstruję rozwiązania etyczne zgodne z projektowaniem w zgodzie z naturą. Mówimy o trzech głównych zasadach etycznych, one są podstawowe i to jest właśnie troska o ziemię, troska o ludzi i redystrybucja nadmiaru, który powstaje w wyniku odpowiedniej troski o ludzi i ziemię. Kiedyś żyłem życiem takim typowym, tak? Po szkole poszedłem do pracy, pracowałem dla różnych koncernów. W pewnym momencie życia zdrowie mi się tak zepsuło, że musiałem wylądować w szpitalu. Zdiagnozowano u mnie chorobę dosyć poważną, cywilizacyjną, która się nikt nie wie skąd się bierze. Dlatego zacząłem poszukiwać alternatywy, w jaki sposób ogarnąć sobie życie, żebym miał większe poczucie sprawczości, wolności i mógł bardziej się dopasować. Dlatego permakultura na tym etapie wyłania się trochę coraz większą skalę. Są gospodarstwa kilkuhektarowe w Polsce, które demonstrują, w jaki sposób zarządzać większymi obszarami, ale jeszcze potrzebujemy trochę czasu, żeby dotarło to do większości rolników. W ogóle klimat się zmienia. Czasem mówimy, że się tak generalnie ociepla, ale to, co my obserwujemy, to są gwałtowne, gwałtowne zdarzenia, takie susze oczywiście dotkliwe coraz bardziej i przeplatane ogromnymi, potężnymi ulewami. Dlatego projektant permakulturowy ma za zadanie tak zaprojektować siedlisko, żeby było odporne na suszę, na pożary, na powodzie i też, żeby produkowało pożywienie. Nawet jeśli mielibyśmy przekazać na te cele 20% tej ziemi, to będziemy naprawdę mieli wystarczająco, żeby być odżywieni i zdrowi. A tutaj są moje pracownice. To jest przyszłość. <laughs> Na warsztaty przyjeżdżają ludzie wszystkich zawodów i wszystkich zainteresowań. Są ludzie z biur. Bardzo duże grono to rzeczywiście ludzie, którzy są zmęczeni dużym miastem.
Sam nie mam domu, mieszkam w kawalerce. Chcę być w stanie wyprodukować własne warzywa. Właśnie już to robię trzeci rok na balkonie, ale chcę się odżywiać zdrowo, I porównanie, mieszkałem w Niemczech i tam żyłem we wiosce i odżywiałem się właśnie bioproduktami zazwyczaj.
Jestem właśnie po studiach architektury krajobrazu i jakby nigdy nie chciałam projektować dla ludzi równych trawniczków i tui, tylko zawsze chciałam, żeby to były ogrody bliżej natury. Więc jak tylko poznałam ideę permakultury, no to jakby całkiem zmienił się mój system i jakby chcę wspierać ludzi w tym, żeby żyli bliżej natury i żeby to wszystko było takie bardziej zrównoważone i przyjemniejsze do życia.
Zdaję sobie sprawę, że nie każda osoba mogłaby żyć tak jak ja. Ewidentnie jestem ekstremalnym przypadkiem, który stosuje permakulturę w taki sposób ekstremalnie niskobudżetowy, ja to nazywam. W samej nauce nie chodzi o to, żeby zbawić świat, bo najważniejsze jest to, żebyśmy się dobrze przy tym bawili. Kiedy się dobrze bawimy, już myśląc o ziemi i o innym człowieku, to wszystko idzie w dobrą stronę.